Dzień dobry, tu Aneta. Zapraszam Cię na kawę z pieprzem. Ja moją już zrobiłam i dzisiaj chciałabym zacząć ten odcinek od tego, że chcę Ci podziękować. Podziękować, że tu jesteś, że mnie słuchasz, bo gdyby nie Ty, to trochę to, co ja robię, byłoby takim pamiętniczkiem pisanym dla samego siebie. A tak wiem, że ktoś tam jest. Wiem też z wiadomości, które czasem od Was dostaję, że niektóre z tych odcinków były dla Was ważne. Usłyszeliście coś, co Was poruszyło albo jakoś zainspirowało i to jest dla mnie bardzo ważne. Także bardzo Ci dziękuję, że tu jesteś. I ta wdzięczność jest w moim sercu. I dzisiaj o tej wdzięczności, bo wdzięczność ma bardzo różne oblicza, ale też jest niesamowicie ważna. I tak pewnie jak się nad tym zastanowić, no to pierwsze co myślimy, że to jest takie dziękowanie, uprzejmość za coś, co nam się przytrafiło, jakiś sposób patrzenia na świat, czy taka praktyka, która nam pomaga czuć się lepiej, być bardziej szczęśliwym, spełnionym. Ale jak to wpływa w ogóle na nasze życie? Jak może je odmienić? No to dzisiaj właśnie o tym porozmawiamy. No i powiedzmy, ta pierwsza część, taka podstawa, czym właściwie jest wdzięczność. W najprostszym takim ujęciu to jest po prostu docenianie tego, co mamy. I oczywiście jest to też uczucie, które po prostu możemy czuć, bo jeśli ktoś coś dla nas dobrego zrobi albo przeżywamy coś dobrego, to odczuwamy wdzięczność. Może czasem się nad tym nie zastanawiamy, może jakoś dużo wagi jej nie przywiązujemy, ale ona się pojawia. Ale nie chodzi tu tylko o jakieś takie wielkie rzeczy, czy jakieś niesamowite zawodowe sukcesy albo jakieś wydarzenia. Czasem to są te drobne momenty. I ja dzisiaj taką wdzięczność poczułam, kiedy zrobiłam sobie moją kawę z pieprzem. Dzisiaj z pieprzem cayenne. I pomyślałam sobie, że to jest takie fajne, że ja mogę się tej kawy napić, a przy okazji podzielić się swoimi przemyśleniami. Usiąść przy tej kawie z kimś, kto będzie chciał posłuchać, co ja na ten temat myślę. I jest to wspaniałe uczucie. Uczucie po prostu wdzięczności.
Wdzięczność to taki również sposób nawiązywania jakiejś głębszej więzi z otaczającym nas światem czy ludźmi. To docenianie tego, co mamy, sprawia, że przestajemy się skupiać na tym, czego nam po prostu brakuje. Ale gdyby się też nad tym zastanowić w takich kategoriach duchowości, to myślę, że wiara w Boga, czy w ogóle duchowość, bo niekoniecznie to musi być wiara w Boga, to są właśnie gdzieś te uczucia wdzięczności, zaufania, miłości, takie uczucia, które sprawiają, że czujemy coś głębiej, więcej, jakoś bardziej, że właśnie doceniamy nasze życie, szanujemy nasze życie. Więc mam wrażenie, że to jest takie bardzo głębokie uczucie wdzięczności. I to może nie tylko moje wrażenie, ale badania, przeróżne badania, jeśli wejdziecie sobie na strony internetowe i poszukacie tych badań, to bardzo dużo z nich się pochyla właśnie nad tym tematem wdzięczności. I pokazują te badania, że jeśli ktoś regularnie praktykuje wdzięczność, to jest bardziej szczęśliwą osobą, mniej zestresowaną, no i przede wszystkim ma lepsze relacje z innymi. Też ma to duże znaczenie przy depresji, bo ludzie, którzy przeżywają depresję, są w depresji, mają trudności właśnie z odczuwaniem wdzięczności. No i teraz to praktykowanie wdzięczności. No to spróbujmy się nad tym zastanowić, w jaki sposób można by było praktykować wdzięczność, co to właściwie oznacza. I jednym z takich pierwszych pomysłów, który bardzo często się pojawia, ale myślę, że też ktoś, kto korzystał z terapii, to taką radę usłyszał, albo w ogóle tam wiele cudownych rad na Instagramie, Facebooku czy gdziekolwiek. Praktykowanie dziennika wdzięczności, pisanie, prowadzenie i zapisywanie codziennie wieczorem jakichś trzech, niektórzy mówią nawet o 5 rzeczach, za które są wdzięczni. I słuchajcie, to mogą być jakieś drobne sprawy, jak właśnie dobra kawa, której łyczek teraz ja sobie sprawię tą radość. Dobra kawa, ach, pikantna.
I dobry posiłek, a może uśmiech przyjaciela, może uśmiech dziecka, może jakiś drobny sukces w pracy, może jakieś domknięcie jakichś ważnych spraw dla nas. I myślę, że takie regularne wpisywanie, przyznam się, że też przez jakiś czas prowadziłam taki dziennik wdzięczności, ponieważ jestem osobą, która ma spory problem z taką regularnością, to oczywiście moje wpisy rzadko bywały codzienne, ale powiedzmy, że starałam się, to na pewno było kilka razy w tygodniu taki wpis. I powiem szczerze, że dla ludzi, którzy przeżywają jakiś trudny okres w swoim życiu, ja nie mówię, że to musi być od razu depresja czy jakieś traumatyczne przeżycie, ale po prostu jest ci trudno, to jest to świetna praktyka. Zauważenie, słuchajcie, nawet takich prostych rzeczy. Jest mi ciepło. Zobaczcie, jak my tego na co dzień nie zauważamy, ale jeśli braknie, nie wiem, prądu czy gazu w twoim domu, a twój dom jest ogrzewany właśnie prądem i gazem i to jest jakaś potężna awaria i nie da się tego naprawić w godzinę, tylko nie ma tego prądu czy gazu przez kilka dni. W twoim domu robi się potwornie zimno, nie masz ciepłej wody. Zaczyna to być tak strasznie frustrujące, bo jest to jedna z podstawowych naszych potrzeb, żeby mi było ciepło, żeby było sucho. Jeśli te podstawowe nasze potrzeby nie są zaspokojone, to naprawdę jest to ogromny stres. I teraz my na co dzień tego oczywiście nie przeżywamy, bo mamy co zjeść, jest nam ciepło, mamy ubranie, stać nas na to, żeby, nie wiem, zatankować samochód, mamy wokół siebie przyjaciół, znajomych i to są, słuchajcie, rzeczy, których na co dzień nie zauważamy, może nawet rzadko odczuwamy wdzięczność. Dopiero kiedy nam tego braknie, to czujemy, że brakuje nam czegoś, co było dla nas bardzo ważne. Więc jeśli jest w twoim życiu trudno, ciężko, może jesteś w depresji, to prowadzenie takiego dziennika wdzięczności, zapisywanie tych, nie wiem, 3, 5 rzeczy, za które jesteś wdzięczny, zobaczysz, że sprawi, że zacznie się zmieniać twoje patrzenie. Z tego pesymistycznego, tego zauważania tylko tych rzeczy, które się nie udają, które są trudne, przytłaczające, zaczniesz wydobywać to, co dobre, to, co się udaje. I to zacznie sprawiać, że będziesz odczuwał inaczej, będziesz myślał inaczej. W pewnym sensie zacznie to z ciebie robić trochę inną osobę.
Jest to bardzo pomocne, natomiast jest to też wymagające, szczególnie dla ludzi, którzy mają kłopot z organizacją czasu. Więc polecam serdecznie, ale też jeśli wiesz, że będzie ci trudno dotrzymać takiego postanowienia, że codziennie będę pisać, to nie zakładaj sobie od razu, że musisz codziennie, ale kilka razy w tygodniu, kiedy ci się przypomni, a może wtedy, kiedy ci się zrobi smutno, źle. I takim drugim sposobem, który też praktykowałam i okazał się niezwykle cenny w moim życiu. I w ogóle mam wrażenie, że w tym trudnym momencie, w tych trudnych momentach był kluczowy dla mnie. Kluczowy w sensie takim, że zauważyłam, doceniłam to, co dla mnie w tym momencie jest najważniejsze, czyli właśnie bliskie mi osoby, którym mogę ufać. Zaczęłam wyrażać wdzięczność i to może się wydawać dziwne, trudne, jeśli tego nie robiłeś wcześniej, ale powiedzenie tej bliskiej osobie, dlaczego jest dla ciebie ważna, bo pojawiają się na pewno czasem takie myśli. Myślisz sobie, Jezu, jak fajnie jest mieć do kogo zadzwonić, albo cudownie, że ktoś pomógł mi fizycznie, kiedy było mi to potrzebne, pomógł mi na przykład w przeprowadzce. I wyrażenie tej wdzięczności nie jest niczym trudnym, ale jest wspaniałym uczuciem, które buduje nie tylko osobę, która usłyszy, że jesteś jej wdzięczny za to, że jest w twoim życiu, że jest dla ciebie ważna, ale też dla ciebie. I sprawia też, że te relacje z innymi ludźmi po prostu stają się bardziej głębokie, bardziej prawdziwe. I zachęcam cię do tego bardzo. Może na początek po prostu zacznij od małych rzeczy. Jak się spotkasz z kimś, ze swoim przyjacielem, po prostu powiedz, słuchaj, fajnie, że znalazłeś dla mnie czas. To jest też jakaś forma wyrażenia wdzięczności. Albo wiesz, cieszę się bardzo, że jesteś w moim życiu, że możemy się tak spotkać, spędzić razem czas. Bo przecież tak realnie jest, tylko my czasem o tym po prostu zapominamy mówić. I fajnie jest to wypowiedzieć, fajnie jest to usłyszeć. Więc to jest taki drugi sposób wyrażania wdzięczności, bo myślę, że czuć tą wdzięczność, to każdy z nas to czuł. Innym sposobem jeszcze wyrażania wdzięczności jest po prostu takie zatrzymanie się na chwilę w ciągu dnia i pomyślenie o tym, co ci otacza. Czyli powiedzmy taki dziennik wdzięczności, ale bez zapisywania tego.
Pomyślenia o tym, co sprawia, że czuję się dobrze, co mi daje przyjemność, co sprawia, że się uśmiecham. I czasem nawet takie spojrzenie na to, że na piękny, cudowny wschód słońca, zatrzymanie się chwilę nad tymi cudownymi kolorami, po prostu daje też frajdę i odczuwamy wdzięczność, że możemy to oglądać. Przecież nie każdy może na to patrzeć w tym momencie. Przecież nie widzimy tego codziennie. Więc to jest uważność. Uważność, która sprawia, że możemy czuć też wdzięczność. Zauważyć te chwile, momenty. Może to być też rano, taka poranna afirmacja, takie rozpoczęcie dnia od przypomnienia sobie, za co jesteś wdzięczny. To pomaga. Pomaga w tym, żeby cały dzień przeżyć jakoś pozytywnie. Dla niektórych ludzi to jest po prostu modlitwa, bo modlitwa też ma taką formę, albo może mieć taką formę wdzięczności Bogu za to, co ja przeżywam, jak doświadczam, wdzięczności za to, że żyję i tak dalej. Ta wdzięczność oczywiście nie musi być skierowana do Boga, ale samo zastanowienie się nad tym. Cieszę się, że ten dzień jest. Cieszę się, że mam możliwość przeżycia go w radości, spotkania się z ludźmi, na których mi zależy. Wdzięczność to jest po prostu, słuchajcie, umiejętność, którą można wyćwiczyć. Ja jestem na to najlepszym dowodem, bo ćwiczę to już od dłuższego czasu, można by powiedzieć nawet od kilku lat i myślę, że wychodzi mi to coraz lepiej. Im bardziej będziemy praktykować, tym bardziej naturalne to się dla nas stanie, że będziemy codziennie zauważyć te momenty, te chwile. Może na początku nie, może na początku nie będzie to takie oczywiste, ale z czasem na pewno tak. No i teraz, czy to jakieś korzyści takie realne właśnie może przynieść? Na pewno lepsze zdrowie psychiczne, taka większa odporność na stres, mniejsza podatność na depresję, oczywiście lepsze relacje z bliskimi, znajomymi, współpracownikami, bo docenianie ludzi wokół nas sprawia, że nasze relacje po prostu są głębsze, jakieś bardziej autentyczne. I więcej radości. No bo jeśli zauważamy te drobne rzeczy w codziennym życiu, to po prostu jest w naszym życiu więcej wdzięczności.
I pamiętaj, wdzięczność to nie jest tylko emocja, to jest narzędzie, które możemy wykorzystać, żeby żyć pełniej, szczęśliwiej. I zachęcam Was właśnie do tego, żeby wdrożyć jedną z tych metod w swoje życie. Ja Wam powiem, że ja w tym roku mam postanowienie, że stworzę taki wielki słój wdzięczności. I to oczywiście nie jest mój jakiś oryginalny pomysł. Ja to po prostu zauważyłam u innych, inspirujących ludzi. I raz w tygodniu będę wrzucać tam jedną rzecz, która była najbardziej dla mnie taka inspirująca, ważna, pocieszająca, za którą jestem najbardziej wdzięczna. Powiem, że u mnie dziennik wdzięczności nie wypali codziennie, nie będę w stanie tego robić, ale dla mnie to też jest takie zachęcenie do tego, żeby raz w tygodniu zrobić sobie takie podsumowanie swojego tygodnia, takie zauważenie po kolei tych wszystkich rzeczy, bo żeby wybrać jedną rzecz, za którą jestem wdzięczna, to będę musiała się przyjrzeć wielu rzeczom, za które mogę być wdzięczna, więc wydaje mi się, że jest to fajna praktyka. Też Cię do tego zachęcam. I jeśli okaże się, że dla Ciebie ten odcinek był przydatny, że jakoś Cię zmotywował, wsparł, to proszę Cię, podziel się z kimś jeszcze tym odcinkiem. Przekaż go dalej, udostępnij, zasubskrybuj mój kanał i bądź też wdzięczny za swoje życie. Okazuj tą wdzięczność innym. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnym odcinku.